A taką drogą
Za pięćset metrów skręć w lewo.
pośród pól od Dąbrowy Widawskiej jadę do skrzyżowania z drogą wojewódzką numer czterysta osiemdziesiąt i na tą drogę czterysta osiemdziesiąt będę wyjeżdżał w lewo w kierunku Burzenina.
Skręć w lewo.
Skrzyżowanie tylko ze znakiem ustąp pierwszeństwa, aczkolwiek tutaj powiem szczerze, no tutaj bez zatrzymania myślę, że byłoby ciężko przejechać, bo tak naprawdę dojeżdżając do skrzyżowania niewiele tutaj widzimy. Tak, o ile jeszcze prawą stronę w miarę widać, tak lewa jest bardzo mocno zasłonięta przez drzewa.
Skręć w lewo.
Tak więc zatrzymanie tutaj w zasadzie, powiedziałbym, jest wręcz byłoby wymagane. Pomimo tego, że oznakowanie nie nakłada na nas takowego obowiązku, to co innego mówi jednak zdrowy rozsądek po dojeździe do tegoż skrzyżowania. A oprócz jadącym oczywiście drogą z pierwszeństwem, czyli z mojej prawej, lewej, musiałbym przy-, dla przypomnienia powiem, ustąpić pojazdom jadącym z przeciwka.